Все это у нас находится.
Najpilniej strzeżony sejf w siedzibie Międzynarodowego Komitetu Lotniczego w Moskwie. To tu do dziś zapieczętowane były taśmy z czarnej skrzynki rejestrującej rozmowy pilotów Tu-154, który 10 kwietnia rozbił się w Smoleńsku. Zanim zerwano pieczęcie, szef Polskiej Komisji Badającej Przyczyny Wypadku podpisał memorandum, na mocy którego Rosjanie przekazali nam stenogram i kopię nagrań z rejestratora.
Po przeanalizowaniu pełnej zawartości będzie podjęta decyzja, na ile te taśmy będzie można podać do publicznej wiadomości.
Decyzja polityczna, którą podejmie premier po konsultacjach z Radą Bezpieczeństwa Narodowego. Decyzja, które fragmenty zostaną ujawnione, zapadnie po konsultacji z Rosjanami.
Uzgodniliśmy ze stroną rosyjską, że nie będziemy się zaskakiwać nawzajem informacjami, które mogłyby mieć szerszy wpływ niż oczekiwany przez jedną ze stron.
Według Jerzego Millera jako jeden z pierwszych z zapisem rozmów z kokpitu ma się zapoznać naczelny prokurator wojskowy. To dobra wiadomość dla naszych śledczych, bo do tej pory, jak mówi pełnomocnik rodzin ofiar, prokuratura długo oczekiwała na realizację swoich wniosków.
Wbrew zapewnieniom niestety nie dochodzi do przekazywania w sposób właściwy i bez zbędnej zwłoki materiałów ze strony rosyjskiej. Tak naprawdę polscy prokuratorzy dysponują niewielkim materiałem dowodowym.
Mimo że już w pierwszych dniach po katastrofie nasi śledczy złożyli wiele wniosków dowodowych.
O przesłuchanie wszystkich naocznych świadków tego zdarzenia wystąpiliśmy już w pierwszym wniosku o pomoc prawną.
We wczorajszych wiadomościach ujawniliśmy, że na tak zwanej wieży kontrolnej na smoleńskim lotnisku poza dwoma pracownikami obsługi była jeszcze trzecia nieznana osoba. Do tej pory jej nie przesłuchano.
Jeżeli chodzi o naszych wschodnich sąsiadów, oni bronią bardzo skutecznie swoich ludzi. Chciałbym, żeby u nas było dokładnie tak samo, żebyśmy również walczyli o naszych pilotów i nie zrzucali tak od razu winy na nich. Nikt nie zastanawia się nad przyczyną pierwszą, dlaczego w ogóle lotnisko było otwarte.
Eksperci przypominają, że dla wyjaśnienia przyczyn katastrofy równie ważne, jeśli nie ważniejsze niż rozmowy pilotów, mogą być parametry lotu. Zarejestrowała je trzecia skrzynka. Dokładnie takie urządzenie polskiej produkcji już zbadane przez naszych ekspertów.
Na tym eksploatacyjnym rejestratorze powinny być zapisane współrzędne wprowadzone do lotniska, do FMS. I teraz można sprawdzić, czy one były prawidłowe, czy nieprawidłowe. Czy oni z jakiej przyczyny w ogóle zniżali się nie w kierunku pasa startowego, tylko 1,5 kilometra przed pasem startowym.
Wydaje się to szczególnie ważne w kontekście informacji sprzed kilku dni. Rzeczpospolita podawała, że w 2007 roku polski samolot też miał problemy z lądowaniem w Smoleńsku, bo dane nawigacyjne podane przez Rosjan były nieprecyzyjne. Dziennik pisał też, że jeszcze w marcu tego roku nasi wojskowi prosili Rosjan o aktualizację danych lotniska Siewiernyj. Może więc warto ujawnić nie tylko zapisy rozmów z kokpitu, ale też z tego trzeciego rejestratora, który zbadali już Polacy.
To jest właśnie kaseta.
Marek Pyza, Wiadomości.